Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia i zapraszam Was na wróżbę na czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego rok dla zodiakalnych wodników. Zobaczmy, co czeka zodiakalne wodniki w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wodniki będą dążyć do równowagi. Część z Was będzie musiała gdzieś tam dostać za swoje po czterech literach, żeby gdzieś tam, gdzieś tam się obudzić. Niektórzy z Was będą bawić się w czarną magię. Ja Was proszę, żebyście tego nie robili, bo powiem Wam tak, dostaniecie od po prostu wszechświata, tak? Ka- karma wraca i, i ta czarna magia niekoniecznie, niekoniecznie Wam się opłaci, prędzej czy później odbije się to u Was. Natomiast co mogę jeszcze powiedzieć? Um, u niektórych właśnie jest podróż, podróż właśnie w, te, w tym czerwcu. To jest ciekawe, niektórzy planują, niektórzy nie. <laughs> No ale w sumie <laughs> u, u Was y, może być tak, że wy będziecie właśnie podróżować w tym czerwcu. Y, warto u Was, abyście się bawili. Dla singli może to oznaczać to, że spotkacie swoją miłość, swoją drugą połówkę właśnie na jakiejś imprezie, na zabawie y, lub na wyjeździe, na wycieczce. Spotkacie ją w tłumie. Spotkacie ją wśród innych ludzi, bądź jego. <laughs> Dla kobiety on, dla y, mężczyzny ona, chyba że y, macie różne orientacje, no to y, no, zależy kto, y, kto jak tam, y, kto kogo tam sobie <laughs> chce. No i co? I, i, i yy, dziękuję Wam za, za uwagę i zapraszam na następny filmik.